Dzisiaj mamy okazję być na finałach Mistrzostw Polski Juniorów. Bardzo duża frekwencja, jeżeli chodzi o zawodników. To chyba cieszy, prawda?
Bardzo cieszy w Mistrzostwach Polski Juniorów, które rozgrywane są w hali na Skarpie, ciągle trwają. Wystartowało blisko 200 zawodników z ponad 90 klubów, czyli jest to rekord frekwencji w historii Mistrzostw Polski w tej kategorii wiekowej, czyli roczniki 2004-2005 i bardzo to cieszy. Dzisiaj też bardzo dużo ludzi przyszło na finały, bardzo ciekawe walki na wysokim poziomie i widać, że te nadzieje polskiego boksu są. Trzeba o nie dbać, oni muszą się bardzo starać, być zmotywowani i wszyscy czekamy na medal olimpijski, bo ostatni medal olimpijski zdobyliśmy, reprezentacja Polski zdobyła w 1992 roku. Jest tutaj trener Wojciech Bartnik, trener reprezentacji seniorów, który właśnie niestety aż tyle lat to trwa, zdobył ostatni medal dla Polski w Barcelonie w 1992 roku.
Ale takie właśnie imprezy, taka młodzież, która w tej chwili jest. Rozmawiałem z trenerami, pojawiają się zawodnicy już, których nazwiska znamy.
Jeszcze jedna runda tego pojedynku.
Czyli co jest ważne dla nas, ci zawodnicy dalej są w boksie.
Do walki numer 5.
Ale jeśli chodzi właśnie o te talenty, to trzeba tutaj wymienić, z bardzo dobrej strony pokazał się Nikolas Pawlik z Bytomskiej Akademii Boksu, który walczył w kategorii 51 kg, zdobył Mistrzostwo Polski, w efektowny sposób wygrał, jest bardzo szybki, świetnie chodzi na nogach.
Proksa, Klub Bokserski Legia Warszawa, narożnik czerwony. Myślę, bardzo ciekawy finał. Uzbrójmy się w cierpliwość i na pewno w tym pojedynku w kategorii wagowej będziemy oglądać ciekawy boks. A do dekoracji proszę o przygotowanie się medalistów brązowych.
To jest kategoria musza, czyli kategoria mojego taty, bo mój tata w tej kategorii zdobywał medale olimpijskie oraz też był mistrzem Europy.
Ring wolny.
Nikolas Pawlik jest wicemistrzem Europy juniorów, no i tak go obserwuję i trzymam kciuki za niego i to jest kandydat do medalu olimpijskiego.
Runda trzecia.
Wiadomo, że on w tej chwili ma, to jest chłopak z 2005 rocznika, ma 17 lat dopiero, ale widać, że on chce, jest zmotywowany, ma umiejętności i trzymam za niego kciuki, życzę mu jak najlepiej i widać, że ma szansę na to, żeby zdobywać laury w seniorach.
Też troszkę się zmieniło, jeżeli chodzi o postrzeganie boksu olimpijskiego. Dużo się dzieje, jeżeli chodzi o boks olimpijski, o promocję boksu olimpijskiego. Mieliśmy okazję się spotkać na forum na międzynarodowych targach branży bokserskiej.
Tak.
Także to też pomalutku, małymi krokami przyczynia się do tego, żeby ci zawodnicy mieli coraz lepsze warunki, coraz lepiej boksowali. No i żeby te medale wreszcie to była Barcelona Wojtka Bartnika, żeby już coś odczarować, żeby już można było myśleć o właśnie nowych, młodych adeptach.
Barcelona, 92 rok, tak, tak. No zdecydowanie Polski Związek Bokserski Za kadencji zarządów Grzegorza Nowaczka zdecydowanie poszedł do przodu, to wszyscy widzą, to jest oczywiste, bo był w Kielcach, były targi bokserskie, które były połączone z Ogólnopolskim Dniem Boksu i Forum Bokserskim. Były tam postacie z przeszłości, teraźniejsze, było to spotkanie pokoleń bokserskich, ale i tutaj też walczyli młodzi zawodnicy na czterech ringach ustawionych w hali targowej w Kielcach. I widać, jak ten boks się rozwija. W telewizji oglądamy gale bokserskie boksu olimpijskiego, co jeszcze kiedyś było nie do pomyślenia. I Mistrzostwa Polski Juniorów są kolejnym tego przykładem, jeśli chodzi o frekwencję, o zawodników, o poziom. Boks olimpijski idzie do przodu, co mnie bardzo cieszy, bo były takie momenty, kiedy był w głębokim kryzysie, było smutno, zawody odbywały się w jakichś byle jakich, ledwo trzymających się budynkach, a teraz to mamy tak naprawdę nową jakość. To jest nowa jakość i jestem przekonany, że ci chłopcy wszyscy pójdą do przodu, bo mają ku temu warunki i jestem na 100% pewny, że doczekamy się tych laurów najwyższych.